No dobrze, to w kilku zdaniach, no przede wszystkim ocena meczu, czy ten remis to, to, to fajny, jak to oceniasz?
E, Myślę, że grały dzisiaj dwie e, bardzo wyrównane drużyny i tak też takim wynikiem pięć pięć e, się zakończyło całe spotkanie. W niedzielę jedziemy na rewanż o godzinie dwunastej. Wszystko jest tak naprawdę otwarte. My dałyśmy z siebie maksa. E, szczęście, nieszczęście, e, pół na pół było, tak? E, więc dlatego uważam, że wynik pięć pięć, no mogliśmy wygrać sześć cztery, mogłyśmy wygrać sześć cztery, ale taki jest sport, więc e, droga otwarta, zobaczymy w rewanżu.
A tak konkretnie to czego tak na gorąco zabrakło dzisiaj, żeby to urwać i tutaj właśnie chociażby w tych ostatnich po, pojedynczych meczach?
Czego zabrakło? Nie wiem sama, będziemy analizować po meczu pewnie z trenerem, czego zabrakło. E, może trochę koncentracja uciekła w tej ostatniej grze. E, później już trochę stresu, bo wynik dwa dwa to jest loteria, więc e, przeanalizujemy z trenerem i pewnie dowiemy, czego zabrakło.
Okej, to jeżeli chodzi o rewanż w Lublinie, to jakie tutaj nadzieje, oczekiwania, z czym jedziecie, co zmienicie, co wniesiecie, żeby wywalczyć awans do najwyższej
O ustawieniu nie mogę powiedzieć, bo to musimy zaskoczyć przeciwniczki. E, no my jedziemy z takim samym nastawieniem, żeby walczyć, żeby grać o każdą piłeczkę. A jaki będzie wynik, czy będzie ten awans do Ekstraklasy, e, jak będzie, to będziemy się bardzo cieszyć. My już jutro wyjeżdżamy, kibice dojeżdżają do nas w niedzielę, więc na pewno będziemy mieć wsparcie.